Hejka, hejka, dzień doberek, ja jestem Leśny i tak na wstępie macie konkursik na pikselową spódniczkę. Żeby wygrać, jedyne co musicie zrobić, to zostawić subka na kanale, komentarz ze swoim nickiem oraz łapkę pod tym filmem. Losowanie będzie w kolejnym odcinku, a teraz zapraszam do oglądania. No i dzisiaj jesteśmy na koncie Leśniaczek, a to dlatego, że chciałbym wam pokazać, jak być jak osoby z topki. A tak ogólnie to po prostu będziemy patrzeć na na przykład look Junki przez dziesięć sekund i będziemy próbować ją odtworzyć, w sensie zrobić looka w jej stylu. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Ogólnie chyba zrobię z dwa luczki, jakiś osób z top, ale może Junkę odpuścimy, weźmy sobie na pierwszy rzut ym, Ruby. Tak, Ruby, nie wiem kto to jest, ale ma sto pierwszy level, więc jest fame'em. Jest, wow, <laughs> to nie będzie trudno odtworzyć, halo. Dobra, ym, no patrzę dziesięć sekund, patrzę dziesięć sekund, tak. Ogólnie jeżeli lubicie takie normalne odcineczki, to możecie zostawić łapeczkę i napisać, bo jak macie jakieś pomysły, też możecie napisać. Dobra, wyłączam. Ja to spróbuję odtworzyć, tak, odzież, tutaj ym, pierw włosy. W sumie to może być ciekawy dość challenge, bo mogę szybko zapomnieć, chociaż tamten look akurat był dość prosty. Pierwsze co, ona miała jakiś warkocz, tak, miała warkocz. O, dobra, tu jest jakiś warkocz, o nie, <laughs> ale on źle wygląda. Tu jest jakiś, nie, to też nie. Ogólnie im dalej, tym te warkocze były gorsze, więc weźmy po prostu ten. Najbardziej by pasował warkocz z V I P-a wielkanocnego? Nie wiem, jak on się nazywał, ale z tego V I P-a, który był w tym roku, no ale nie idziemy na łatwiznę. Ona chyba w ogóle miała ten warkocz z tamtego V I P-a. Jak dobrze pamiętam, to te <laughs> włosy były niebieskie, chociaż już nie pamiętam. Dobra, uznajmy, że... Nie no, coś mi się tu nie podoba. No, uznajmy, że tak jest ładnie. Teraz topy. <laughs> Ona miała piksele. Ej, dobra, nie będę kupować pikseli, bo to by było zbyt łatwe, więc odtworzę po prostu ym, z koszulką coś podobnego. To nie tak, że po prostu nie chcę wydawać tylu pieniędzy, ale no... Cii, Lesny, bo oni nie muszą tego wiedzieć. Pikselowy topik, pikselowy topik. Gdzie jest pikselowy topik? Ale to jest fajna koszulka i ona w ogóle jest ym, od razu niebieska. Mi się podoba, mi się podoba. Tylko trochę bym odcienie jej zmienił bardziej pod, ym, no, pod włosy. Czekajcie, tu jest taki. Chyba że to bym zmienił na ciemniejsze. Oto jest pytanie. I wybrałem takie same, brawo lesny. A jak to zmienię na... O nie, tu źle... Nie, to musi być ciemne. O, dziękuję za pozderko. No niech to, zepsułem, a nie wiem, który to był odcień teraz. Halo. O, o, dobra, mam. Wygląda to interesująco. Dobra, ogólnie nie wiem, ale niech będzie tak. Jest ok w sumie. I teraz potrzebujemy spódnicę. Rajstopy, jakie shorty? Um, Jezu, spódnice! <laughs> Halo, Movistar. A, dobra, to wszystko wyjaśnia, zła kategoria, tak. <laughs> Nie wierzę w samego siebie, ale przecież ta bluzka nie będzie w ogóle pasowała do spódnicy, Lesny. Ja się z tobą kiedyś załamię. Jak już zacząłem robić looka z koszulką taką trochę dłuższą, no to wezmę już do tego spodenki, bo why not, w sumie to duża różnica nie będzie chyba. A serio, spodenki będą ładniej pasować. Wydaje mi się, że są idealne. Oczywiście już zdążyłem zapomnieć, jakie buty miała ta osoba. Ej, ale te są ciekawe. Chociaż one zbytnio nie pasują do tego looka, ale są fajne. Dobra, nie no, weźmy jakieś inne. Na pewno były niebieskie, tak, leśny, tak mi się wydaje. Ym, czy to były czółenka jakieś? Kurczę, no nie pamiętam teraz w ogóle. A to nie były te? Ej, dobra, ja je kupię, ja ufam swojej pamięci. Dobra, kup. Ojej, trzeba okularki ściągnąć. Dobra. I teraz High Scores i Ruby. Boże, Leśny, ty w ogóle... Ej, nie, te buty są dobre! Ej, buty udało mi się chyba nawet te same kupić, ale <laughs> zapomniałem kompletnie, że ona miała te łóżka słodkie i jej kolory... Jezu, Leśny, czy ty musisz mieć taką duszę emo w ogóle jakiegoś, nie wiem, szatana i wszystkie kolory mieć w głowie od razu ciemne? <laughs> Ona miała jaśniutkie. Dziękuję, świetna. Tak, ona miała jaśniutkie kolory jak aniołek, a ty zrobiłeś jakąś diablicę. Dobra, <laughs> nieważne. To odtworzenie tam trochę średnio wyszło. Tak, w ogóle zapomniałem o zmianie karnacji. No, do dwóch razy sztuka, jak to się mówi. Teraz wybierzmy sobie ym, Agi. Tak, wybierzmy sobie Agi i zobaczmy, co ona ma za... Ulalala. Spróbujemy to odtworzyć ogólnie. Znając życie, zapomnę kompletnie, jaki ona ma look, więc tak, ma tutaj ym, włoski kawaii chyba się nazywały. Tutaj ta, y, tak, no, mm, rokowa, y, buty, dobra. Zdaje mi się, że dziesięć sekund minęło, w ogóle mam już na sobie te kabaretki porwane, więc no to nie będzie problem. I czekajcie, pierwsza rzecz, pierwsza rzecz, zdążyłem zapomnieć w sumie trochę kolory. O, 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 mamy. Ym, to było czarne, tak? <laughs> A dalej nie pamiętam, to jest smutne. Dobra, to chyba było białe, chociaż sam nie jestem pewny. Albo czerwone? A, masakra. Dobra, znajdźmy sobie włoski długie. W sumie te wyglądają prawie jak kawaii, ale może jeszcze lepsze znajdę. Zaraz poszukamy.
Lesny dał się oszukać. Ja byłem sobie w kategorii długie włosy. Jak widzicie, te włosy są długie, no to człowiek pomyśli, w czym problem. No a okazało się, że te włosy były w upięciach, a nie długich, a ja ich szukałem tyle czasu. No i wydaje mi się, że one będą najbardziej pasować, bo w sumie mają te takie fajne koczki słodziutkie i w ogóle są mniam. Tak, weźmy je i teraz... O, dobra, skarpety się przydadzą, bo ona miała skarpety, nie wiem w jakich kolorach. Wow, co to za jakieś znaczki, ale nie- czemu w ogóle skarpety są w, w obuwiu? Ja, ja nie rozumiem M S P. Czułenka. Wow, co to jest? Jakieś chromy? Ja nie wiem. Ej, dobra, ona miała jakieś wysokie buty, czarne, więc ym, te wydaje mi się, że będą spoko. I jeszcze miała skarpety w tym looku chyba, ale... O! Wow, ale takich długich skarpet to ona nie miała. Takie może? Ja naprawdę nie wiem, jakie ona miała skarpety, ale kupię te. Zielone wyglądają jak na jakiś W F czy coś do looka rockowego. Dobra, agee sto, przepraszam, że cię skrzywdziłem. Jakie miałaś skar... Aha, ona miała różową bluzkę. Skąd ja wziąłem biały? No... Ym, możecie ocenić, ten w sumie wyszedł bardziej podobny od tamtego. Ej, nawet ten look nie wygląda aż tak źle, tylko te skarpety zdejmę, bo naprawdę to jest akurat wstyd. O no. Halo, spodenki, skąd wy... Serio? Jeżeli podobał się wam odcinek, to możecie zostawić łapeczkę, subka. Mam nadzieję, że pomogłem wam w drodze na sam szczyt i teraz będziecie wiedzieć, jak się ubierać, by <laughs> być jak osoby z top, tak? Jeżeli chcielibyście może drugą część takiego filmu, to też możecie napisać. A już nie będę przedłużać tego filmu, więc do zobaczenia i pa pa!